Raz, dwa, siedem.
Siemaneczko skurwysyny, z tej strony megakoparka piętnaście, a to jest y, odcinek specjalny naszej serii gry Roblox seria.
Jakiś trochę wypij, no trochę dała. Prawie
Y, ze względu na to, że Roblox zablokował mi opcję pisania na czacie i nie mogę pisać na czacie.
komuś dokonałaś, kała.
Jestem teraz obrażony na Roblox i nie będzie filmów z Roblox, chyba że y, Roblox Boy mnie przekona.
Ty jesteś ale Wypierdalaj mi stąd, tutaj kopa masz jeszcze na drogę. I żygałaś, żygałaś, żygałaś całą noc, całą noc. No a zamknęła się. I żygałaś, żygałaś, żygałaś całą noc, całą noc. Jak to nie skończy się, jak cię zapierdolę, jeszcze ty wspomnisz mnie.
Jestem zły na Roblox.